Teraz strzelaj! O, się pierdolę!
Only do this for pleasure. Covenant breakers without natural affection.
Nie chcę mi się tego czytać. Nienawidzę tych rozdziałów. Co to za... Jakiś ty piękny! <laughs> Ekstra. Kolejna kartka? Ogłaszam Lairda dziwką. O, cię pierdolę! Czytałem książkę! <laughs> Ekstra. Spadaj, dziwko. Tu byłem, wziąłem bateryjkę, czy nie wziąłem? Nie brałem. Ten żyga, spadaj. Dobra, ten koleś idzie, będzie mnie kosił, czy nie będzie kosił? Nie, on w ogóle idzie zabijać resztę, albo żygać. Też można. To czytaliśmy, to nas nie interesuje. Tu otwieramy. Tu zamkniemy. I teraz czytamy. Albo nie. Przejście, przejście. Jak on trzyma tą maczetę? Ona jest przyklejona do ręki.
Jak tu mogę uciec? Tędy. Czekaj, bo ja mam to zdjęcie chyba na kamerze.
I can still find my way to the mine.
Jest. Ogłaszam Lairda dziwką, która prowadzi nas ku infekcji. Ogłaszam Lairda szkorbutem, który prowadzi nas ku potępieniu. Ogłaszam tego gościa perfidnym, który prowadzi nas ku zanieczyszczeniu. Ogłaszam Darara podstępnym, który wykrwawi nas na śmierć. Ogłaszam go rakiem, który doprowadzi nas do wymarcia. Ogłaszam Sic semper evello mortem tyrannis. To w ogóle jakiś psalm był. <laughs> Nie wiem, po co w ogóle tak delikatnie to otwieram. Jest tutaj. Ten śpi. Przejścia nie ma. Ja już nie wiem, gdzie mam iść. Szczerze. Tu byłem. Jest coś. Uchwyciłem zabójstwo!
Squeeze what they seen out.
Jesteś na kamerze! <laughs> O, ma to daleko w dupie.
I didn't even know what I was looking at. Some kind of deformed toddler.
Mam wszystko na kamerze. <laughs> Ekstra. Ktoś tu uciekał w ogóle. Miał siły w ogóle nawet na to, żeby się wedrzeć tak krwawiąc. Wiem, za dużo mówię w ogóle. I jeszcze się tego nauczę. Lalalala. Coś tam jojczy. I chrząka. I jesteśmy po drugiej stronie. Tutaj gówniarz zginął, a ciała nie ma. Podejrzane! Archiwum Mix.
Praise God. Oh, fuck me!
Wow! Gość rzuca czymś!
Christ.
What the fuck? Teraz strzelaj! Dajesz! O, się pierdolę! Gość to ma aima! Nie, nie! Spieprzaj, spieprzaj ode mnie! Jeszcze jeden strzał i po mnie! Przedrze się, przedrę się, przedrę się. Jestem w szkole! Wybornie.
This way, Blake.
Jess! Come back!
Przerwa. <laughs> Close enough. Dalej zamknięte. Ale to jest irytujące. San Sibyl High School. Discipline, Knowledge, Morals, Faith.
We're not alone here.
To już słyszałem. I czemu nie mogę przejść? Aha. Bo tu są drzwi. Tego nie mogę rozwalić. Która godzina? Za 10 12. Ciekawe, czy w ogóle cały czas będzie ta sama godzina. Za 10 12. Trzeba pamiętać. Tam też będzie zamknięte. Dobra, zaskoczyli mnie. <laughs> Interferencje. W kiblu nie ma bateryjki. A to czemu? Czemu nie ma w kiblu bateryjki? W Outlaście jedynce była. <laughs> Mogę... <gasps> Windows 9.5! To jest wygaszacz!
Wejdź. A nie, to jest wyjdź. <laughs> Przyjrzyj się. Ojcze Parkori, zabrałam pana Greya z dzisiejszego WF-u, żeby... Aha, bo tu nie ma polskich znaków <laughs> na komputerze. Pannę Grey z dzisiejszego WF-u, żeby z nią porozmawiać. Ojciec Luther Milch przekazał mi, że obawia się, że panna Grey jest wrażliwa jak na dziewczynkę w jej wieku. Nie wątpię, bidulka. Wiem, że miałeś do czynienia z jej ojcem, jego charakterem, no i <laughs> była prawdziwą tragedią, więc panie nad jej... Świeć, panie, na jej duszą. Tak czy siak, o Luther Milch mówi się, że to zły pomysł, żeby Jessica jechała na tą wycieczkę do fabryki fortepianów i jak się z nim zgadzam. Ja się z nim zgadzam. Mogłaby uciec. Serio? Naprawdę? Lepszych rysunków w ogóle nie mogliście zrobić. To by nie były fanarty. <laughs> To jest wszystko pozamykane, nic ciekawego nie ma. Można się schować? Nie można, ale ciekawe po co? Do tej pory nic tu nas nie czekało złego. Bateria. I dalej oni. What would Jesus do? Co by zrobił Jezus? W tych kiblach coś musi być. A, czekaj, tu jest przejście. O, cię pierdolę!
What the fuck?
Don't go.
Nie nagrałem tego. Ja to jeszcze nagram. Ale najpierw potwieramy wszystkie drzwi. Nie wiem, co to było. Ale lubię ten dźwięk. Nie wiem czemu, ale lubię ten dźwięk. Jakby wybierał w ogóle te opcje w milionerach.
Oni mają nawalone w ogóle na temat tych obrazków, albo nie chciałem się dodatkowych zdjęć wrzucać, dlatego powiedzieli wielokrotnie. Apteczka tutaj? Po co mi apteczka? Nie wiem. Ile tych drzwi jeszcze pootwieram? Może to jest achievement? Otwórz wszystkie drzwi. Fajnie było, bo ja tak właśnie robię. Jest kartka, też przeczysta czy nie? Jest wisielec. Sand Angle. Strangle. Strength? Nie, Strangle. Wisielec ogólnie chyba to się tak ma być. Chyba Strangle to jest wisielec, ale mogę się mylić. Weź drabinkę? Nie można wziąć drabinki. Tylko tak normalnie trzeba przejść. Ha! Weszliśmy w ogóle z tego już snu.
No! No! Let go! Fuck!
Give him to us.
Aha, jest ten koleś.
Let us have him.
Fuck off! God damn it. No!
Ah, praise God and his prophet now. Praise God. Forgive me, Lord, but I have to be sure. Open his mouth, Nick. Swallow it.
There you go. God whatever you want.
Teraz też zostanę chory.
He's unmarked. He is pure. He is the Skull Messiah. You half-wit dog's cunt! He ain't been transubstantiated yet. He ain't been reborn. First, we gotta get him on that cross. Got my hammer and nails. Let's get on up that hill. He will come borne on locust wings, immaculate as a newborn.
Serio mnie ukrzyżują?
He will give us his gospel, the sacred words of his teaching. He will be nailed to a cross and die, and he will be buried. But he will rise again in more perfect flesh. We will eat of that flesh in Holy Communion and be healed of our physical sins. And we shall inherit this broken earth. You see, we prepared everything. It's all ready for you.
What? Don't do this! Please!
Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us, to guide us in our salvation after the end.
A gospel?
The truth, your guidance. We suffered a long time waiting on you. Well, old Nick, I guess we better put those nails in.
Wait! Wait! Wait!
Yeah, that wasn't so bad, was it?
Takie lipne troszeczkę efekty. Wobec tego bólu.
What's this? Nick, hand me that. Is that a camera? A record? Of course. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. <laughs> This is our gospel. How could I not have known? Lord, please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering wound. I must study his lessons. Drive the other nail in and hang him up. You are the light of the world. You are the way.
Temu szybciej poszło.
I tak zostałem ukrzyżowany. Obudzę się w szkole? To takie ciekawość z mojej strony. Ja wiszę. W sensie, wiecie... Na stopniu, czy ja wisiałem po prostu tylko na rękach? Jestem ciekaw. Ale to musiał być ból. Okropny. Zajemali mi wszystko. <laughs> Nie mam bandaży, dopiero spadłem z krzyża, ale... Potrzebujesz bandaży! <laughs> Krwawisz! Ekstra! Ukrywanie się nie ma sensu, widzę. Tam są kolesie. Coś tu jest. Jest bandaż.
Fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
Czy mi się wydaje, czy on po raz pierwszy zabandażował całkowicie co innego? Ha. Ekstra. Tam widzę coś świeci. Jest bandaż kolejny. Tylko mi się wydawało. Kamery nie mam. Więc nie mam pojęcia, dokąd idę. Quo vadis. Gdyby nie te rany, w sensie w ogóle takie plamy z krwi, szczerze, ciężko było w ogóle odnaleźć drogę. Sprawnie mu to idzie, poruszając się na przebitych dłoniach.
Wskrzesiłem się? Oni chyba myślą, że ja zostałem wskrzeszony. Upadły? Chodzi o w ogóle, jak nie mam kamery, to wszystko widać. Mam baterię do kamery, której nie mam. Jaki on brzydki! Spadaj! Dziwny koleś. Wszystkie drzwi mają w ogóle zasuwki, widzę. Ekstra. Wejdź do domu. No i co? <laughs> Nie wejdzie tędy. Dobra, zgubił mój trop. Ekstra. Tam nic nie ma, tu też. Jest przejście, mówiłem wam? Gdyby nie te w ogóle zbrożone krwią kamienie.
No ci w ogóle trendowaci są dalej. Widzę, wszędzie oni są. W jakiejś wodzie przejście może? Myślę, że tędy mogę przejść, ale nie mogę na. Niestety. O, jest patyk. <laughs>